Witam serdecznie. Dzisiaj bierzemy na warsztat niezwykle ciekawe badanie prosto z Rumunii. Rzuca ono zupełnie nowe światło na, no cóż, cichego zabójcę naszych czworonożnych pacjentów, choroby serca. Zobaczymy, co te bardzo cenne, lokalne dane mówią klinicystom w Kluż-Napoce i co ważniejsze, czego my wszyscy możemy się z nich nauczyć.
Zacznijmy od statystyki, która naprawdę daje do myślenia. Oficjalnie mówi się, że dziesięć procent psich pacjentów ma problemy z sercem, ale co jeśli to jest tylko wierzchołek góry lodowej? Autorzy badania, które dzisiaj analizujemy, są o tym przekonani. Sugerują, że prawdziwa skala problemu jest znacznie większa, bo mnóstwo przypadków po prostu umyka diagnostyce. Zanim pójdziemy dalej, mała prośba. Jeśli takie naukowe analizy są dla Was wartościowe, to wiecie, co robić. Subskrypcja, łapka w górę i komentarz naprawdę pomagają nam tworzyć kolejne materiały. Okej, oto nasz plan gry na dzisiaj. Zaczniemy od tego, co w ogóle skłoniło badaczy do pracy. Potem przyjrzymy się fundamentom, czyli jak to wszystko zostało zrobione. Następnie zanurkujemy w twarde dane, osobno dla psów i kotów. A na sam koniec zbierzemy to do kupy i wyciągniemy kluczowe wnioski dla naszej codziennej praktyki. No to do dzieła. U podstaw każdego dobrego badania leży jedno, fundamentalne pytanie. I tutaj wcale nie chodziło o jakieś rewolucyjne odkrycia na skalę światową. Chodziło o coś znacznie bardziej przyziemnego i praktycznego. O zdobycie wiedzy dla lokalnej społeczności weterynaryjnej.
I tu jest sedno sprawy. Wyobraźcie sobie, wszyscy wiedzą, że choroby serca to poważny problem, ale klinicyści w okręgu Kluż nie mieli żadnych konkretnych danych dla swojego regionu. Działali trochę po omacku. To badanie miało właśnie wypełnić tę lukę, dać im konkretne narzędzie i podnieść świadomość, zarówno wśród lekarzy, jak i właścicieli.
No dobrze, skoro wiemy już dlaczego, to czas na pytanie jak. Bo pamiętajmy, każdy wynik jest wart tyle, ile metoda, którą go uzyskano. Zobaczmy więc, jak badacze do tego podeszli.
To była naprawdę tytaniczna praca. Badacze przeanalizowali dane retrospektywnie z okresu aż trzydziestu miesięcy, od stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego do czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego. A źródłem była potężna baza danych Atlas Vet, należąca do lokalnego Uniwersytetu Medycyny Weterynaryjnej. To gwarantowało, że dane były spójne i wysokiej jakości.
A teraz spójrzmy, jakich pacjentów wybrano. Z ogromnej puli ponad trzech tysięcy zwierząt do analizy wzięto tylko te, u których istniały konkretne wskazania do badania kardiologicznego. To jest kluczowe, bo to oznacza, że od razu patrzymy na grupę podwyższonego ryzyka. Ostatecznie dało to populację tysiąc trzysta osiemdziesiąt jeden psów i trzysta dwadzieścia siedem kotów. A jaki był profil wiekowy tych psów? Cóż, dane mówią same za siebie. Zdecydowanie dominują seniorzy i pacjenci geriatryczni. Razem to ponad siedemdziesiąt procent całej grupy. To ma absolutny sens, prawda? Bo właśnie w tym wieku najczęściej pojawiają się objawy kliniczne albo po prostu wykonuje się badania przesiewowe.
Ciekawie wygląda też rozkład płci i w grupie, która trafiła na echo serca, samce stanowiły prawie sześćdziesiąt procent. To może sugerować, że albo mają większą skłonność do chorób, które dają objawy, albo po prostu ich właściciele są bardziej czujni. Ciekawa kwestia.
Dobra, mamy solidne podstawy. Czas więc na samo mięso, czyli co tak naprawdę odkryto w tej badanej populacji. Zaczynamy od psów.
A teraz uwaga, bo ta liczba jest po prostu porażająca – sześćdziesiąt trzy procent. Tak, dobrze słyszycie, u prawie dwóch na trzy psy, które miały jakiekolwiek wskazania do badania serca, faktycznie zdiagnozowano chorobę. To dobitnie pokazuje, że podejrzenie problemu kardiologicznego u psa bardzo, bardzo często okazuje się trafne.
No dobrze, to kto był głównym winowajcem? W absolutnie przytłaczającej większości przypadków było to zwyrodnienie śluzakowate zastawki mitralnej, czyli słynne M M V D. To podstępna, postępująca choroba, która totalnie zdominowała kardiologiczną mapę problemów w tej grupie psów.
A kto choruje najczęściej? Tu dane są jednoznaczne. Najbardziej narażoną grupą wiekową byli seniorzy. A jeśli chodzi o płeć, to aż sześćdziesiąt siedem procent przypadków M M V D dotyczyło samców. Co ciekawe, te wyniki idealnie pokrywają się z danymi z literatury światowej.
Z drugiej strony medalu mamy kardiomiopatię rozstrzeniową, czyli D C M. Była diagnozowana bardzo rzadko, to zaledwie trzy procent wszystkich przypadków. Autorzy tłumaczą to bardzo prosto. Badana populacja była zdominowana przez małe rasy, a te, jak wiemy, mają znacznie mniejsze predyspozycje do tej konkretnej choroby.
Oczywiście poza dominującym M M V D obraz chorób był dość zróżnicowany. Problemy z ciśnieniem, czy to płucnym, czy systemowym, stanowiły całkiem sporą grupę. Do tego dochodziły wady wrodzone, które zdiagnozowano u osiemdziesięciu jeden pacjentów, no i różnego rodzaju arytmie, wykryte u około trzech procent badanych psów. Okej, zostawmy na chwilę psy i przenieśmy się do fascynującego świata kotów. Jak się zaraz przekonamy, w kociej kardiologii zasady gry są, cóż, zupełnie inne.
Pierwsza kluczowa różnica to ogólna częstość występowania chorób. Pamiętacie sześćdziesiąt trzy procent u psów? U kotów ten odsetek wynosił trzydzieści pięć procent. To wciąż jest bardzo dużo, ale różnica jest wyraźna i znacząca.
U kotów mamy innego króla na scenie kardiologicznej. Dominującą patologią jest kardiomiopatia przerostowa, czyli H C M. W skrócie polega to na patologicznym pogrubieniu mięśnia sercowego i to właśnie tę chorobę diagnozowano u kotów najczęściej.
A predyspozycja płciowa jest wręcz ekstremalna. Zobaczcie sami, aż osiemdziesiąt pięć procent wszystkich przypadków H C M w tym badaniu dotyczyło koturów. Co więcej, choroba uderzała najczęściej nie w seniorów, jak u psów, ale w koty w pełni sił, młode, dorosłe osobniki. No właśnie, ale z kotami nigdy nie jest tak prosto, prawda? Kardiologia kotów jest znacznie bardziej skomplikowana. Co w sytuacji, gdy diagnoza nie jest czarno-biała? To jest jedno z największych wyzwań dla każdego klinicysty.
Sami autorzy badania używają tego pięknego sformułowania. Wkraczamy w sferę niepewności. Mówią to w kontekście takich stanów jak kardiomiopatia z zawężeniem drogi odpływu czy przejściowe pogrubienie mięśnia sercowego. To doskonale pokazuje, z jakimi realnymi, codziennymi trudnościami diagnostycznymi mierzą się lekarze.
Dobra. Przebrnęliśmy przez mnóstwo danych, pora więc zadać to najważniejsze pytanie. Co z tego wszystkiego wynika dla naszej codziennej pracy w gabinecie? Co mamy z tym zrobić?
Gdyby trzeba było zapamiętać z tego wszystkiego tylko kilka rzeczy, to byłyby to te. Po pierwsze, choroby serca w tej populacji są ekstremalnie częste. Po drugie, profil chorób jest kompletnie inny dla psów i kotów. U psów króluje M M V D, u kotów H C M. I wreszcie demografia to klucz. Musimy być szczególnie wyczuleni na starsze psy, zwłaszcza samce małych ras oraz na młode dorosłe kocury.
Tak więc to badanie to coś więcej niż tylko zbiór liczb. To kamień węgielny, kluczowy punkt odniesienia dla klinicystów w tamtym regionie i świetny fundament pod przyszłe, jeszcze szersze badania. Ale pozostawia nas ono z jednym ważnym pytaniem. Skoro wiemy, jak powszechne są te choroby, to czy nie powinniśmy badać przesiewowo serca każdego starszego psa i każdego młodego kocura? I to właśnie takie lokalne dane zmuszają nas do globalnej refleksji. Dzięki za uwagę. Jeśli analizy takie jak ta są dla Was wartościowe, rozważcie wsparcie kanału przez link do Buy Me a Coffee w opisie, a także subskrypcję i komentarz. To pomoże nam dalej zgłębiać najważniejsze prace naukowe w świecie weterynarii.